Już od miliona lat ludzie jedzą chipsy. No dobra, przesadzam. Będzie jakieś parę dziesiąt lat, od kiedy chipsy na stałe wpisały się w menu różnych imprez i spotkań z przyjaciółmi. Są lekiem na smutek, ale bywają też dodatkiem podczas celebrowania radosnych wydarzeń z naszego życia. Dodatkowo chipsy mogą dzielić i łączyć, bo przecież każdy ma swoją ulubioną firmę i ukochany smak, który jednym może pasować, a u innych wręcz powodować mdłości. Tym razem nie będzie o tym, jak powstawały same chipsy, a powiem wam nieco więcej o moich ulubionych, czyli o Pringlesach. Zacznijmy jednak od tego, że chips pod postacią, jaką dziś znamy, powstał w okolicy tysiąc osiemset pięćdziesiątego trzeciego roku. Wynalazek ten przypisuje się George'owi Crumbowi, chociaż w niektórych źródłach można znaleźć informację o tym, że już trzydzieści lat wcześniej ktoś chipsy pałaszował. Nie zmienia to jednak faktu, że przekąska z ziemniaka stała się ogólnoświatowym hitem, bez którego ciężko wyobrazić sobie wieczorne życie. Wyobraźcie sobie teraz, że mamy dziewiętnasty wiek. Powoli w Europie zaczynają znikać podziały w społeczeństwie, a w Stanach chipsy sprzedawane były od tak po prostu, bez niczego, bez dodatkowych aromatów czy wymyślnych smaków. Od około tysiąc dziewięćset dwudziestego roku w Wielkiej Brytanii chipsy pod nazwą Crisps sprzedawano wraz z dodatkową torebeczką soli. Brytyjczycy naturalnie nie mogli mieć takiej samej nazwy jak reszta świata, ale w sumie oni mają też kierownicę ze złej strony, więc musimy im po prostu wybaczyć. Historia Pringlesów zaczyna się jakoś trzydzieści sześć lat później, czyli w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku. To właśnie wtedy chemik Aleksander Liepa zaczął pracę nad unikatowym smakiem chipsów, które definitywnie podbiją nie jeden rynek. Wysiłek włożony w odnalezienie odpowiedniego smaku się opłacił. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku Stany Zjednoczone ujrzały Pringlesy. Co było dalej? Sukces na rynku amerykańskim przyczynił się do rozszerzenia oferty na kolejne kraje, co zaowocowało międzynarodową sławą i w ciągu zaledwie kilkunastu lat Pringlesy trafiły do kolejnych krajów, również tych europejskich. Pringles. Co w ogóle oznacza ta nazwa? Skąd ona się wzięła? Tutaj mamy różne wersje. Pierwsza to taka, że nazwa pochodzi od nazwiska człowieka, który w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku odkrył nowy sposób przetwarzania ziemniaków, czyli Marka Pringla. Byłoby to całkiem logiczne. W końcu metoda przetwarzania do dziś jest podstawą produkcji tych konkretnych chipsów. Druga opcja jest oficjalną legendą i głosi ona, że nazwa to w sumie był przypadek. Została ona zaczerpnięta z książki telefonicznej, w której jeden z pracowników przypadkowo natknął się na ulicę Pringle Drive w mieście Cincinnati.
Jak się domyślacie, ta ulica stała się częścią nazwy nowej marki chipsów, która w pełni brzmiała Pringles Newfangled Potato Chips. Inna teoria mówi o tym, że nazwa została wylosowana z kapelusza, co miałoby promować rodzinny charakter marki. Jak było naprawdę, tego się raczej nie dowiemy. Natomiast nazwa chwyciła i tego Pringlesom odebrać nie można. Czym właściwie wyróżniały się owe ziemniaczane przekąski? No, kilkoma rzeczami. Smakiem, kształtem samego chipsa i kształtem opakowania. Smak z początku był zwykły, standardowy, solony. W czerwonej tubie możecie go spotkać do dziś. Ale właśnie tuba stała się znakiem rozpoznawalnym Pringlesów. Na pomysł tuby wpadł Fred Bohr. Proste, a jakże genialne rozwiązanie. Tuba pozwala zachować kształt hiperbolicznej paraboloidy. Kształtu nie zmyślam, możecie sobie poszukać w internecie i sami zobaczycie, że ten kształt to jest dokładnie ten sam kształt, który możecie znaleźć w paczce Pringlesów. Oprócz tego, że puszka utrzymuje oryginalny kształt chipsów do momentu, aż te znajdą się w naszej buzi, to jedna z nich utrzymuje też dzielnie prochy jej wynalazcy. Tak, pomysłodawca tuby został w jednej z nich pochowany, bowiem uważał, że wynalazek jest tak genialny, że może to zrobić. I zrobił. Kreatywności odebrać tutaj nie można. Co ciekawe, Pringlesy miały niemałe problemy na start, a to przez to, że konkurencja chciała się firmy naturalnie za wszelką cenę pozbyć. Znaleźli oni na Pringlesy haczyk w postaci tego, że przecież to nie są dokładnie chips, bo nie powstają z ziemniaka, tylko z ciasta na bazie ziemniaków. Dla administracji żywności i leków w Stanach Zjednoczonych było to całkiem przekonujące, więc pozwolili używać firmie słowa chips jedynie w sformułowaniu potato chips made from dried potatoes, co w tłumaczeniu brzmi chipsy ziemniaczane z suszonych ziemniaków. Nie brzmiało to jakoś imponująco, więc nazwę zmieniono, zamieniając słowo chips na crisps. I to pozwoliło pozostawić niemalże identyczną nazwę, a konkurencji skutecznie zamknęło usta. Co jeszcze ciekawsze, firma Pringles sama w dwa tysiące ósmym roku przekonywała w Wielkiej Brytanii, że oni nie są crisps, mimo że mają tak napisane na opakowaniu. A czemu? Ano bo w Wielkiej Brytanii, tak jak wam mówiłem, na chipsy mówi się właśnie crisps, a nie chips. A żeby uniknąć podatków, należało przekonać brytyjskie sądownictwo do tego, że Pringlesy to nie chipsy. One nawet nie mają kształtu ziemniaka ani niczego, co przypominałoby naturalny kształt, a ich skład to zaledwie czterdzieści dwa procent ziemniaków. Sprawę wygrali i pozwoliło to im na uniknięcie siedemnastu i pół procentowego podatku. Wyrok został cofnięty w dwa tysiące dziewiątym roku, ale co Pringles wygrało, to jego. A czy jedne z najbardziej charakterystycznych chipsów na świecie mają jakiś związek z naszą ukochaną Polską?
Owszem, od dwa tysiące czternastego roku w Kutnie produkowane są te przekąski, które oficjalnie chipsami nie są, ale wszyscy wiemy, jaka jest prawda. I taka jest właśnie krótka historia Pringlesów. Mam nadzieję, że Wam się podobała. Jeżeli macie jakieś sugestie, to śmiało użyjcie sekcji komentarzy. Tam też możecie napisać, jaki smak jest Waszym ulubionym. Dajcie też łapkę w górę i nie zapomnijcie o subskrypcji. Do usłyszenia następnym razem.